Cześć wszystkim, z tej strony Albi i witam serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj zaprezentuję Wam gazetkę Bravo Sport. Nowa gazetka wyszła właśnie dzisiaj, 12 października i ona jest do 25, a więc 26 najprawdopodobniej wyjdzie kolejny numer. No ciekawe, czy również będzie taki dodatek, czy tam podobny jak dzisiaj. A dzisiaj mamy małą premierę na moim kanale, czyli Topps Match Attax Champions League 2016-2017 z jedną saszetką, z pięcioma kartami, czyli tą promocyjną oraz kartą limitowaną Pierre'a-Emericka Aubameyanga. Ja bardzo lubię Aubameyanga, więc pomyślałem, że na pewno nie zaszkodzi jedna taka gazetka. Już Wam od razu informuję, że tej kolekcji zbierać nie będę, dlatego nie kupowałem więcej, a że było do wyboru albo brązowa, albo srebrna. Wybrałem oczywiście srebrną. Podobno złota ma być w kuli kolekcjonera, dlatego właśnie nie dodawali jej do gazety. Na gazetce mamy takich zawodników jak Messi oraz Neymar, czyli blondyni z Barcelony. Jest to numer 21 tej gazetki. Ja to otworzę i zaraz Wam zaprezentuję. Na pewno karty się poprawiły, z tego co widziałem na filmikach. Jest większa różnorodność tych kart w przeciwieństwie do zeszłego roku, ale mimo wszystko mnie ten Topps nie przekonuje. Bazówki są po prostu za nudne, a to w Panini jest inaczej. To zaraz Wam zaprezentuję i sama gazetka, którą też Wam pokażę. Dobra, folia na bok. No i mamy na początek może ta limitka, ona jest całkiem fajna. Jeśli chodzi o jakość, to tam jak każda karta, no ale nawet chyba twardsza niż bazówki mi się wydaje. Pierre-Emerick Aubameyang, no bardzo szybki zawodnik z Borussii Dortmund już w nowych trikotach. No, nie dziwota, że ma 96 na speedzie. No i właśnie te statystyki mnie trochę tutaj przeszkadzają. Panini aż tak dużo tych statystyk nie ma i to jest no plus. Tu mamy defense i atak. Na ataku ma 91, srebrny, a więc najprawdopodobniej złota limitoka będzie miała 92. Tu jeszcze 11 milionów euro. No całkiem spoko ta limitka. Wielu je krytykowała, ale no na pewno nie są złe. Całkiem, całkiem fajne limitki. Aubameyang na pewno chociaż jedną warto mieć. A więc Pierre-Emerick Aubameyang, Gabończyk. Na to mamy saszetkę. Kupiłem sobie też ostatni numer. No i z tego co wiem, to w ogóle nie było kart specjalnych. A ciekawe, czy dzisiaj będą. No fajnie by było. A teraz zobaczymy, co jest w gazetce. 6 plakatów takich zawodników jak Krychowiak, Bayern Monachium, Hazard, Suarez, James oraz Raheem Sterling.
To tu w gazetce, tu z przodu oczywiście spis treści, jak w każdej. Cieszynki gigantów. Ronaldo oczywiście ze swoją typową pozą. Tutaj Neymar. Zawsze po bramce tańczy. Te różne brazylijskie właśnie tańce. No i Kun Aguero, czyli różne newsy. Tu mamy top 15. To głosują chyba czytelnicy. Na miejscu pierwszym Leo Messi, na miejscu drugim Neymar. O tak. Tak ma być. Jedziemy dalej. Przyjaciele aż po grób. Czyli oczywiście, jak wspominałem, dwóch blondynów z Barcelony też tutaj na okładce. Messi oraz Neymar. Obydwoje pofarbowali włosy. Co ciekawe, Messi po raz pierwszy, a Neymar już nieraz tam właśnie wariował z tymi fryzurami. Tutaj mamy właśnie zdjęcie z synami. Dalej, czy Szczęsny zatrzyma Milika? No, na pewno go zatrzyma, bo Milik nie wystąpi niestety w tym meczu. Poważny uraz, zerwanie więzadeł krzyżowych. No, życzymy szczęścia Arkowi i mam nadzieję, że szybko wróci na boisko. No, ale tak szybko to nie będzie, bo z tego co słyszałem, no parę dobrych miesięcy go nie będzie. Szkoda. Dalej mamy coś o Liverpoolu. Nadciąga wielki Liverpool. I nowi zawodnicy przedstawieni. Nie, przepraszam, tu jest tylko Sadio Mane jest nowy, a reszta to z zeszłego sezonu już zawodnicy. Dalej, Ronaldo boi się Pazdana. <laughs> No ten pojedynek będzie już za tydzień. Legia zagra z Realem Madryt. No zobaczymy. Jeśli dostali z Borussią 6-0, to ciekawe ile z Realem, może 10. Chociaż no nie wiadomo, każdy mecz jest inny, jak wiemy. Zakazany mecz, czyli tutaj taki komiks mały, no i plakaty. To wam już pokazywałem z przodu. Najlepszych zawodników tutaj Bayern Monachium nie mógł zabraknąć oczywiście na plakacie. Tu mamy mały quiz. Zagadki różne. Tu takie reklamy, pierdółki. Co mamy dalej? Freestyle. Dokładnie freestyle. Tutaj mamy różnych freestylerów. No i coś o żużlu. Wywiad z... No nie znam się na żużlu, więc nie wiem, jakiś Bartek na pewno. Rozrywka z nagrodami, tutaj mała krzyżówka. No i tyle do gazetki Bravo Sport. No a teraz przejdziemy szybko może jeszcze do saszetki. Saszetki są w tym roku każde takie same. Jak mówiłem, pierwszy raz na kanale je pokazuję, więc jeszcze wam zaprezentuję Aguero, Lewandowski, Reus, Ronaldo oraz Messi już w nowej fryzurze, bardzo fajnie. Więc tak to wygląda. I też słyszałem, że wyszła nowa edycja premium FIFA 35. Jeśli nie wiem, ktoś was wie. I patrzcie, i teraz piszę właśnie tutaj, jak się trafiają karty, bo 2 tygodnie temu, kiedy właśnie wyszedł wcześniejszy numer, nie było tego. Pisało, że to jest tam saszetka promocyjna. 5 kart jest, a więc szansa, że trafi się świecak jest.
Tyle kart bazowych, między innymi karty Duo, Goal King, Away Goal, Rising Star, Club Badge. Fajne te karty Club Badge są nawet z tego, co widziałem na filmikach. Winners 2.15-16 też bardzo fajne karty. Więc tyle do nich. Najrzadziej się trafiałem te Winners Trio card, 1 na 3, 160 saszetek. No, może to trafimy dzisiaj. No ale dobra, to bym powiedział, że jedziemy. Champions League 16-17. Dobra, mamy. Fajnie było naprawdę trafić świecaka. Tak na serio teraz. Dobra, tu mamy kod, macie koda, bo ja w to nie gram. Okej, saszetka rozerwana i jest specjalna, moi drodzy, fajnie. No i tak, mamy tutaj Kokę z Realu Madryt, przepraszam, z Atletico Madryt oczywiście. No jak mówię, te statystyki za dużo ich zdecydowanie. Jakby tego nie było, bazówka prezentowałaby się dużo ładniej. Okej, z Atletico Madryt. Dalej mamy Jan Vertonghen, belgijski obrońca w Tottenhamie. No i widzimy, numerki są, czyli od loga jest numer 1 i zawsze się zaczyna, więc można układać teamy jak się chce. W jakiej kolejności, już Topps tam nie podaje dokładnej kolejności. Jedziemy dalej. Shinji Kagawa, japoński skrzydłowy w Borussii Dortmund, piękna karta, fajnie. I to jest karta Away Goal, więc taka półspecjalna, 1 na 3,2 saszetki. Tu sobie położymy tego Aubameyanga, bo wy go tutaj nie widzicie. Dalej mamy Adrien Silva, mistrz Europy. Oraz kartą specjalną jest również zawodnik Sportingu, rywal Legii w grupie. Jest to Islam Slimani. No karta nieaktualna, bo niestety Islam w ostatniej chwili przeszedł za 30 milionów do Leicester City. I to jest karta Goal King. Karta Goal King, no całkiem spoko ta karta, fajny taki efekt świecący. Nic jakoś tam nadzwyczajnego, ale karta całkiem przyzwoita. Jak mówiłem, nie będę ich zbierał, no ale zawsze warto mieć z każdej kolekcji parę kart. No i tak by, moi drodzy, wyglądała ta saszetka z limitką Aubameyanga, srebrną oczywiście. No i sama gazetka za 3,50, jak zwykle, tradycyjnie Bravo Sport. Mam nadzieję, że Wam się taki krótki filmik spodobał. No i co? Bym powiedział, do następnego odcinka. Zapraszam już na kolejne filmiki z serii FIFA 35 2017. Do usłyszenia. Hej!